Białystok do roku 1939 największy obok Łodzi centrum przemysłu tekstylnego został w 3/4 w czasie burzy wojennej zniszczony. Ze 120 przedwojennych fabryk zostało tylko 12. Natychmiast po wojnie przystąpiono do odbudowy zakładów przemysłowych, instytucji państwowych i gmachów użyteczności publicznej. Nie zapomniano również o nie mniej ważnym życiu kulturalnym. Odbudowano zniszczony przez Niemców teatr z widownią na 900 miejsc. Jesteśmy właśnie na pierwszym inauguracyjnym przedstawieniu. Na sali minister kultury i sztuki i wielu gości ze stolicy. Przedstawienie Świętoszka w reżyserii Daczyńskiego i oprawie scenicznej Aksera podobało się publiczności i recenzentom.